Dobra, wyłączamy. Zanoszę. Trzeba wejść na górę. Dobrze, dobrze, bo my to z góry wylejemy, żeby był lepszy efekt. Nie wiem, czy to coś wpływa, ale zaraz sobie to sprawdzimy. Dobra. Ja już okno tutaj otwieram. Efekt. Teraz efekt finalny. Ja nie wierzę, że telefon by mi spadł. Wow! Patrzcie na to! Jeszcze. Widzicie? To jest ale ładne. No ładne. Tylko teraz gorzej, że to się wylało na kostkę i to zaraz zamarznie. To jest problem. Ale no cóż, dobra, później posypię jakimś piachem, żeby nikt się nie poślizgnął.